Grzegorz Szmurło, MVP spotkania. Sponsor White Bear Coffee przekazuje nasz voucher. Dwa trafienia naliczyłem. Dobrze naliczyłem?
Tak. I asysta.
Także występ, można powiedzieć, z górnej półki.
Tak udało się fajnie zagrać. Miałem w tym meczu aż nie podwójną, a potrójną motywację. Po pierwsze, chcieliśmy pierwszy raz wygrać, po drugie, bardzo lubię kawę. <laughs> Szczególnie, znaczy też z White Beer Coffee, zdarzało mi się już kiedyś kupować. No a trzecia, wymienianie w newsach. Jeszcze dało tego ostatniego kopa, żeby to się dzisiaj pokazać. No i cieszę się, że się udało.
Ja tak patrzyłem, nie wiem, czy technicznie jesteście lepsi od Bojar, ale jeżeli chodzi o drużynę, tutaj drużynowo bez dwóch zdań, bo po stronie Bojar jest komu grać, ale tak jakby płynność tych podań i w ogóle akcji, ustawianie się, to jeszcze od was muszą się dużo nauczyć.
No chłopaki mają przede wszystkim umiejętności poszczególne, indywidualne, mają już szybszych jeszcze od nas zawodników i lepszych technicznie, ale tak jak właśnie zauważyłeś, Piotrek, no mieliśmy się ustawić, wziąć te najtrudniejsze, najlepszych zawodników wyeliminować indywidualnie i rozstrzelać ich.
No ja mogę tylko pogratulować. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, więc teraz już z górki.
No. Dzięki, ja też.